Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś mówimy o tym, że zaczynają sypać. Edgar Kobus, były współpracownik Piotra Wawrzyka, w przeciwieństwie do swojego szefa nie skorzystał z prawa do milczenia, wręcz przeciwnie, zaczął być bardziej rozmowny niż wszyscy przypuszczali. Tomku, ty to uważnie słuchałeś, obserwowałeś, masz jeszcze informacje wiewiórek. Co tak naprawdę wynika z tych zeznań Kobosa? Nie wszystkie żeśmy poznali, no bo panowie się schowali za, e, że tak powiem, za jawnością. Część zeznań były po prostu niejawne, schowane przed opinią publiczną, ale co, wie, co wiemy z tego, co usłyszeliśmy i z tego, co ty usłyszałeś wcześniej czy i później od wiewiórek?
Tutaj była cała rzeczywiście machina uruchomiona, żeby pan Kobus nie, nie zeznawał. I tego samego dnia, kiedy odbywała się komisja, przyszło tam pismo, które zostało wysłane przez trzech obrońców. Znaczy, no, ma, pan, pan Kobus ma trzech obrońców, w tym pana Zaborowskiego, do prokuratury o tym, że chciałby na komisji być zwolniony z tajemnicy śledztwa. No bo jednak tutaj była tajemnica śledztwa. No prokuratura nie zgodziła się, że nie może, ale on i tak może w takim wypadku, komisja może go zwolnić z tego, tylko na posiedzeniu niejawnym. I takie posiedzenie niejawne od razu odbyło się po tej części jawnej. No, posłowie PiSu wyli, Kaleta tam i reszta, że nie, dlaczego niech mówi. Po pierwsze chcieli, żeby złamał prawo, żeby bał się mówić, żeby złamał prawo albo żeby bał się mówić. To taki trik. A po drugie, no, na, na, na tej, na tej części niejawnej rzeczywiście tutaj już to idzie niezwykle daleko, bo szanowni państwo, po pierwsze powiedział pan przewodniczący komisji, że mają czas nawet do dwunastej w nocy, żeby przesłuchiwać pana Kobosa. Sądzę, że sobie to rozłożą, także od razu byli przygotowani. Gratuluję zapobiegliwości komisji. I od razu, że była przygotowana tam to pomieszczenie w Sejmie uzgodnione z panem ministrem Cichockim od rana, to pomieszczenie, gdzie, te, te, te pomieszczenia, gdzie jest Sejmowa Komisja do Spraw Służb Specjalnych. I co powiedział w tym słowie wstępnym dalej pan Kobus? Pan Kobus powiedział o tym, że Przecież to jest ewidentne, do niego się teraz nie przyznają działacze PiSu, a on był takim właśnie działaczem młodzieżówki PiSu i później dzięki temu tak funkcjonował. Świetnie go znał Wawrzyk, znał go Rau, ludzie z całego Świętokrzyskiego znali go z różnych imprez, gdzie był razem z Wawrzykiem. Wiedział, że ten człowiek jest po prostu no, namaszczony przez PiS. To było wszystko wiadomo. I to, co Państwo e, mogli usłyszeć, bo rozumiem, że część Państwa oglądała, w tym słowie wstępnym pana Kobosa, idzie bardzo daleko. Pamiętajcie, że tutaj to już Jarosław Kaczyński wyszedł i mówi, mamy do czynienia z aferką. dwieście tam trzydzieści nazwisk. Później tutaj już śledztwo prokuratury obejmuje ponad sześćset. Dalej wiemy, że to są setki tysięcy wiz, cały przemysł, cała fabryka.
Znaczy, powiedzmy wprost, chodzi o jakieś, o jakieś około, to jest oczywiście rząd wielkości, dwieście pięćdziesiąt tysięcy wiz, gdzie łapówki miały wynieść pięć tysięcy euro za każdą, pięć tysięcy dolarów za każdą wizę.
I jeszcze
Więc tu mówimy,
tutaj, Janku, odpowiedzialność ponoszą na wprost od razu i to y, możemy to jasno powiedzieć. Kaczyński, y, Morawiecki, Ziobro za wstrzymywanie tej sprawy, no i oczywiście Kamiński, Wąsik i inni ludzie i prokuratorzy, którzy robili. Przecież ten człowiek był zamknięty w areszcie tymczasowym. Przecież pomimo tych informacji, które były, to do końca w zasadzie trwania PiSu Wawrzyk cały czas funkcjonował. Wawrzyk, szanowni państwo, był potrzebny, ten jeden głos Wawrzyka Kaczyńskiemu do tego, żeby dalej przegłosowywać. Nic się nie działo. W momencie, kiedy już nie był potrzebny, Wawrzyk został zatrzymany przez C B A. I teraz, co tutaj jest niezwykle ważne, bo nawet wypowiadali się o tym posłowie i szefowie komisji, że to dziwne, że w tym momencie C B A zatrzymało Wawrzyka, dostał małą kaucję, został wypuszczony, wypuszczony do domu, ale te działania w jakiś sposób również już tak późne i takie C B A spowodowały jakąś przeszkodę w działaniu komisji sejmowej. To, co żeśmy mówili, to dzisiaj zostało potwierdzone. To, co mówiliśmy, jak C B A również wchodziło, zabezpieczało rzeczy w Orlenie. Nagle później, jak C B A wchodziło i, i nie zamykając nikogo, jak C B A wchodziło do Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. No to dzisiaj w przypadku pana Wawrzyka taka e, została sformułowana koncepcja, którą my żeśmy powiedzieli wcześniej, że tak to wygląda, że to wygląda na takie działania osłonowe, a nie na e, działania wykrywcze. Mam rozumiem, że, że pan minister Siemoniak już chyba wy, wyciąga z tego, z tego wnioski. Jestem, jestem przekonany, no bo to, to, co, to, co już w tej chwili zrobił pan Kołos, to jest niezwykle ważne. Sądzę, że celuje w status świadka koronnego. Ja nie wiem, czy warto mu dać tego świadka, czy nie. Natomiast to jest przełom. To jest przełom.
Znaczy przełom polegający na tym, że pojawił się pierwszy świadek koronny, tylko że jeszcze tego statusu nie dostał, czyli on chce być świadkiem koronnym, no ale widać, będzie musiał sobie na to zasłużyć. Nie jest tak, że wszyscy są wyrywni do tego, żeby mu ten status dawać. Pewnie chyba na razie korzysta z tego dobrodziejstwa artykułu sześćdziesiąt, czyli że kto ujawnia. E, powiedzmy sobie otwarcie, e, PiS miał w tym jakiś głębszy interes. E, ten interes e, polegał nie tylko na zarabianiu pieniędzy, ale również na destabilizowaniu Europy Zachodniej, czyli sprzedaży wiz ludziom, którzy mieli zalewać kraje Europy Zachodniej i tym samym wzmacniać tam partie eurosceptyczne, te, które są przeciwne imigrantom, które miały być sojusznikami PiSu. Tak przykład takie jak A F D, która prowadzi bardzo nieprzychylną Polsce agendę, która do Polski odnosi się bardzo wrogo, która wręcz kwestionuje polskie granice obecnie zachodnie, a jest w jakimś szczególnym uwielbieniu, co po niektórych polityków PiS. I to właśnie A F D zyskiwała na aferach związanych z imigrantami, którzy przybywali do Niemiec właśnie za pośrednictwem Polski. Oni mieli wpisane, że powinni pracować w Polsce, że dostawali polskie wizy pracownicze, ale oni w ogóle nie podejmowali żadnej pracy w Polsce i nikt ich nawet nie ścigał. Oni po prostu na tych wizach pracowniczych polskich wjeżdżali głęboko w Europę i to jest około ćwierć miliona ludzi. Żeby było śmiesznie i strasznie, ten PiS, który straszy imigrantami, których będzie spuszczała Platforma, ignoruje w ogóle kwestię tego typu, że każdy z tych ludzi zatrzymany z polską wizą, który pracowniczą, jest e, tak naprawdę klientem Polski. On e, może być i jest cofany do Polski, bo to Polska go wpuściła, on jest polskim e, imigrantem, powinien pracować w Polsce i jest e, wielce prawdopodobne, że w najbliższych miesiącach te tysiące imigrantów, których wpuścił PiS, będzie do Polski wracało. To jest taka jeszcze ciekawa konsekwencja tego.
Droga lokowania agentury przez Rosję. I to jest stwierdzone.
To swoją, to jeszcze jest, to jest jeszcze jeden wątek. My tak naprawdę mamy pierwszego człowieka, który chce mówić, ale on powiedział bardzo ważną rzecz w tej części jawnej, że on mówi, że chce mówić i mówi, że nikt go nie chce słuchać, mówi, że nikt mu nie chce dać ochrony.
To są ważne rzeczy.
Ja, ten człowiek powiedział tak, że zaraz po wyjściu z więzienia był śledzony, nie mógł wyjść z domu. Były jakieś, czyli taka japońska obserwacja mówi, że skoro moja babcia potrafiła zorientować się i mówi, zobaczcie, jesteście obserwowani, to chyba ktoś specjalnie chciał, żeby było widać, że jestem obserwowany. Dlatego zaraz po wyjściu z więzienia rzeczywiście było wywieranie jakiejś presji na to, żeby ten człowiek nie poszedł do mediów, żeby ten człowiek nie zaczął <laughs> mówić, to jest, to jest ewidentne. Uważam, że też należy to sprawdzić, kto go obserwował i co tam się, i co tam się działo, bo to widać, że ten człowiek się otworzył i mówi wszystko tak, jak było, bo no dziwnym jest to, że człowiek jest wypuszczany z aresztu tymczasowego i od razu ma taką e, japońską obserwację. Rozumiem, że próbuje się go wypuścić, daje mu się jakieś podsłuchy, daje mu się jakąś obserwację, o której on nie wie i patrzy się, co on dalej zrobi. No ale taką i w stylu japońskim to znaczy, żebyś ty się nigdzie nie ruszał, bo my cię, bo my cię pilnujemy. No to wygląda co najmniej dziwnie. Także ja nie dziwię się temu wiciu, wyciu tam tej części pisowskiej. Natomiast jestem bardzo zbudowany, już tak patrzę, Janku, bardzo mi się podobało, że jest pan mecenas Zaborowski, który widzę, że czuje koniunkturę i chyba zmieni front, chyba że jest tak niezależny i oczywiście cały czas pozdrawiam pana mecenasa, teraz już, znaczy po prostu broni klientów. Bardzo dobrze, bardzo miło, bardzo fajnie, że tak to wszystko wygląda. Zresztą klient pana Zaborowskiego, nasz kolega e, Pietia Nisztorow w programie Republiki też pytał się, gdzie służby, gdzie są służby w związku z Collegium Humanum? To takie pytanie tak szło i że no jak tak mogło tyle czasu to funkcjonować? Jedna z największych afer. Brawo Pietia, brawo, ty, ty umiesz się ustawić oczywiście rufą do wiatru, ale boję się, że ten żagiel ci się podarł, także będzie kłopot. I ty masz złamany chyba. Także no ale działajcie, to już taka, taka dygresja. Także bardzo ciekawy przełom.
To jest przede wszystkim też test na to, jak na słowa pana Edgara Kobosa zareaguje, zareagują służby, zareaguje Ministerstwo Sprawiedliwości, dlatego że on de facto oskarżył prokuratorów, którzy prowadzą sprawę, o bierność i o... Bo co świadczy, jeżeli jest, przepraszam za określenie, klient, który jest gotowy zeznawać, jest gotowy wyjaśniać, który jako jedyny, właśnie jak on to mówi, rozumie, że popełniał przestępstwo, że w tym uczestniczył i chce zadośćuczynić temu, co zrobił, w ten sposób, że wyjaśni wszystkie okoliczności tych przestępstw. I prokuratura nie korzysta z takiej woli, z takiego nastroju podejrzanego, tylko wręcz przeciwnie, zachowuje się biernie. To jest zaproszenie do tego, żeby ktoś go przekonał, żeby ktoś wykorzystał fakt, że nikt nie jest zainteresowany, przyjść do takiego człowieka i powiedzieć mu: słuchaj stary, nie widzisz, nikt nie chce ciebie słuchać. Pójdź po rozum do głowy, nie wychodź przed szereg, nie gadaj rzeczy, które sprawią, że tutaj nie będzie tak, że tutaj zyskasz, zapunktujesz. Lepiej milczeć, nie wychodź przed szereg. Dla mnie to jest bardzo niepokojące. Dla mnie to zeznanie przed komisją śledczą powinno być dzwonkiem alarmowym do tego, żeby bardzo uważnie przyjrzeć się temu, kto prowadzi to śledztwo, bo umówmy się, to śledztwo było prowadzone w czasach PiSu i to nie było tak, że ci prokuratorzy robili wszystko według książki, oni robili tak, jak najmniej mogli zrobić, żeby nie skrzywdzić nikogo z PiS. Tu mamy właśnie do czynienia z takim książkowym przykładem e, sytuacji, w której e, organy ścigania udają tak naprawdę pościg.
Umniejszają sprawę, umniejszają tą sprawę.
Oni musieli się tym zająć, o tym nie było mowy dziś. Oni musieli też się tą sprawą zająć nie dlatego, że chcieli, tylko dlatego, że służby zagraniczne, amerykańskie, niemieckie, szwedzkie, o tych wiemy, być może jeszcze jakieś inne, domagały się działań ze strony Polski.
Tak.
I oni musieli coś pokazać, musieli pokazać, że, że prowadzą działania. Myśmy jeszcze nie byli członkami Europejskiej Prokuratury. Tu jeszcze nie było zgody na działanie, bo w tej chwili jak staliśmy się częścią, to zaraz będzie tak, że nie będzie już tutaj tych barier sztucznych, które były, które były tworzone po to, żeby na przykład Ryszard Czarnecki. Świetna informacja. Pamiętacie Państwo, od dwóch lat powtarzamy, że jest złodziej. Facet został przyłapany na kradzieży. Nazywa się Ryszard Czarnecki. Dopiero dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku prokuratura kieruje wniosek o uchylenie immunitetu Ryszardowi Czarneckiemu, bo panowie trzy, ponad trzy lata od wcześniej siedzą na kwitach w prokuraturze, a jakże w Lublinie u Jerzego Ziarkiewicza, który już byłego prokuratora.
Zaciął się garaż po prostu, zaciął się garaż.
Tak, tylko że teraz jest pytanie takie, dlaczego ta sprawa trwała, ile tyle jej trwała? I to nie jest jeszcze koniec, bo oprócz tego, że on wyłudzał pieniądze na, za zwroty i to w ogóle nie, myśmy tam mówili o stu tysiącach euro, a się okazało z tego artykułu w Rzeczpospolitej, który tak, dwieście tysięcy, więc przepraszamy pana Ryszarda Czarneckiego, że Nie docenialiśmy jego.
dwieście ponad. Nie, no lepszy łup, no już mnie zaszacowali, przepraszam.
Także przepraszamy, że, że zaniżaliśmy jego osiągnięcie.
Jest parę groszy, naprawdę, dwieście tysięcy.
dwieście tysięcy, szanowni państwo, to prawie milion złotych koleś wyłudził, musiał oddać. Ale on oprócz tego zatrudniał ludzi, którzy nie pracowali, którzy pobierali wynagrodzenie, które ktoś konsumował i to wynagrodzenie też musiał oddać. I tych zarzutów jeszcze nie ma. Tych zarzutów jeszcze nikt nie wnosi. Mało tego, tam była sytuacja opisana, opowiedziana przez Radio Z, które dotarło do jednego z wyroków sądu, w którym się okazało, że Ryszard Czarnecki nie miał nic wspólnego ze sprawą, bo kto, jakiegoś innego posła, jemu próbowano przypisać tą sprawę i sąd się nie zgodził, wyrażając w wyroku pierwszej instancji głośne zdziwienie, dlaczego to nie pan Czarnecki ma zarzuty, albo ten, który miał wykonywać tą pracę, ma zarzuty, tylko jeszcze jakiegoś trzeciego faceta, który nie ma wspólnego nic z całą sprawą, się próbuje tym obarczyć.
Gotować, mówiąc po prostu w tej sprawie.
Tak, ale tylko że mówimy tutaj cały czas o działalności prokuratury PiSu. My cały czas mówimy o jakichś absurdalnych sytuacjach, w których prokuratura nie dąży do wykrycia sprawców przestępstw, tylko służy jako taka organizacja fasadowa, która udaje, że coś sprawdza, a tutaj się już roznosi. Gdyby oni jeszcze porządzili cztery lata, to byłoby na tej zasadzie, przy której już było wiadomo, że do prokuratury nie idzie się po to, żeby uzyskać sprawiedliwość. Do prokuratury idą ci, którzy mają licencję specjalną, podstemplowaną u miejscowego, nie wiem, kacyka PiSu.
I prokuratura musiała się przyłączyć jako obrońca Nisztora, Gmyza w różnych tak, w naszych.
Na przykład, że oni, że oni, tak, że oni generalnie występowali jako ci, którzy pilnują, żeby Prawo i Sprawiedliwość było z dużej litery, czyli że PiS ma mieć zawsze rację, członkowie PiS nie popełniają przestępstw. Jeżeli członkowie PiS są oskarżani o popełnianie przestępstw, to konsekwencje ponoszą ci, co ich oskarżają. Tutaj mamy naprawdę bardzo niepokojącą sytuację, w której, bo już jest trzy miesiące, już jest miesiąc, bo ponad miesiąc, bo prokurator krajowy zmienił się dwunastego stycznia w ten sposób, że pan Adam Bodnar poinformował pana Dariusza Barskiego, że nigdy nie był prokuratorem krajowym, ponieważ nie został w prawidłowy sposób wyciągnięty ze stanu spoczynku, czyli cała ta jego epopeja jako prokuratora krajowego jest nieważna. W to miejsce został powołany prawidłowo prokurator krajowy. No i czekamy, bo moim, w mojej ocenie to...
No już został wyznaczony, Janku, prokurator krajowy kandydat, pan Korneluk, już jest.
Tak, ale to już jest, ale to jest kandydat na razie, bo to jeszcze pamiętaj, że gdybyś popatrzył.
No, to, czy, wiesz, czy, czy Duda podpisze, czy nie podpisze, jest Korneluk.
Nie, ale to nie, on został kandydat, ale to jeszcze, to jeszcze musi pan Bodnar podpisać, to jeszcze znowu, tak, a, a już go desygnował.
To Bodnar już go desygnował. Już teraz, tak, dzisiaj już go, wczoraj właśnie desygnował Bodnar, tak?
Aha. Okej, okej.
Już wygrał Korneluk, no teraz, teraz tylko kwestia, czy, czy Duda się naprawi, czy może, nie wiem, na nartach może lepiej mu się zjeżdżało, czy gorzej. Może już teraz po tym wszystkim, po tych wizowych tematach też dojdzie do wniosku, że już e, za dużo tych, tych, powiem tak po prostu tych hopek, tych hopsztosów. Pani Duda już naprawdę za dużo, to już, już chyba pan wie, że nawet obrona Kamińskiego i Wąsika, pan nie chce listy Pegasusa, pan sobie ha, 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 zażartował, że pan się nie chce dowiedzieć, czy pan był na liście e, podsłuchiwanych. To głupio, nie? Że przyjmował pan dwóch takich ludzi, klepał się pan z nimi po ramionach, a oni pana podsłuchiwali. Tak. Jeszcze wychodziło, że pan te miał cudowne konta Seba, srał do chleba, pan rozmawiał, czy, to, czy tam te inne ruchadła leśne, nie? Wyszedł pan nie najmądrzej, także ja się nie dziwię. Także może się naprawi, Janku, no nie wiem, zobaczymy. Także pan Korneluk, trzymam
Natomiast nie, w, ka- w każdym razie chodzi o to, że powinna być w mojej ocenie przynajmniej wymieniona, wymienione osoby, które prowadziły to śledztwo, bo jeżeli jest tak, jak mówi pan Edgar Kobos, że on zgłasza gotowość do mówienia, prosi o ochronę, prosi o zapewnienie mu bezpieczeństwa i nie następuje tego typu reakcja, nie następuje żadna jakaś, żadne działanie, wręcz przeciwnie, bierność prokuratury zdaje się sugerować, że czeka, aż świadkowi, może nie świadkowi, podejrzanemu, podejrzanemu tak, jak podejrza, że podejrzanemu się odechce świadczyć, odechce mu się składać szerokie wyjaśnienia, no tak nie powinno być, tym bardziej, że mowa jest o jednej z najbardziej obrazoburczych afer.
się, się odechce. Się odechce.
Dlaczego? Ponieważ PiS twierdził, że ich rządy są barierą dla zalewu imigrantów nielegalnych przez Polskę. Tymczasem tak naprawdę różnica pomiędzy tymi ludźmi, którzy utykali w lasach na granicy w Polsk- z Polską, a tymi, których wpuszczano, polegała na tym, że ci pierwsi nie mieli pięciu tysięcy dolarów. Jest jedna rzecz, która szokuje. To znaczy, że ci, którzy zapłacili pieniądze za to, żeby ich dowieźć na Białoruś, mieli możliwość wykupywania wiz polskich w Mińsku z upustem.
już odejmującym im...
Kawałek drogi zrobili, no to biznes jest biznes, no.
Znaczy, szanowni państwo, to w ogóle brzmi naprawdę makabrycznie, że zrobiono z tego po prostu jakiś biznes.
Strasznie.
My czujemy się po części, to jest oczywiście trochę żart, odpowiedzialni w takim sensie, że na łamach Gazety Finansowej w dwa tysiące siedemnastym roku Grzegorz Jakubowski napisał tekst, który ja opublikowałem, w którym opisał praktykę agencji wywiadu, która handlowała właśnie wizami.
Pokazaliśmy.
I ja mam wrażenie, bo wtedy się zrobił duży...
Taki drobny biznesik był przy tym wszystkim, taki drobny.
No właśnie, że ja mam wrażenie, że ponieważ po tym tekście Grzegorza powstała, powstało śledztwo w sprawie ujawnienia informacji niejawnych. Ja mam dziwne przeświadczenie, że to, co myśmy wówczas wtedy opisali, to, co Grzesiek napisał o tym handlu wizami, to było handel wizami na Białorusi, na Ukrainie i uwaga, w Iranie, za łapówki, że to, to zostało, to zostało potraktowane jako instruktaż i ktoś powiedział, że to jest świetny startup i trzeba z tego zrobić duże, dobrze działające przedsiębiorstwo.
Chyba w Iraku też, w Iraku też chyba były.
Szanowni Państwo, oni brali łapówki od ludzi, którzy powinni byli wjeżdżać do Polski normalnie. To nie tylko chodziło o tych.
Tak.
Byli ludzie, którzy dostawali się na studia, którzy opłacali czesne, których, którzy nie mogli, którzy w ogóle alarmowali polskie władze dyplomatyczne. Twitter jest pełen wypowiedzi ludzi, którzy zarzucają polskim konsulatom, polskim pracownikom dyplomatycznym korupcję z tamtych lat, gdzie piszą, że nie ma możliwości dostania się na rozmowę, że trzeba po prostu płacić duże pieniądze organizacjom, które umawiają cię dopiero z pracownikami polskich służb dyplomatycznych, że te służby nie reagują na informacje o tym, że mamy korupcyjny proceder. To wszystko wygląda na jedyną wielką...
Janku, z drugiej strony wielkie trąbienie. Tusk i, i inni wpuszczą tysiące migrantów.
Tak.
Cała machina propagandy. Że co się dzieje? No, zaleją Polskę emigranci. No i to jest ta właśnie, to jest ta właśnie perfidia PiSu i Kaczyńskiego, bo Kaczyński zdawał sobie z tego sprawę. Tutaj się z tego nie wywinie. Sam wyszedł i sam powiedział, że to była aferka i że to było dwieście sześćdziesiąt siedem. No, nie spodziewam się, żeby nie zgłębił tej sprawy jako wiceprezydent, <laughs> znowu wicepremier do spraw bezpieczeństwa. Siedzący w tym samym miejscu, gdzie Morawiecki u szczytu stołu, pokazuje, że jest ważniejszy.
Wiceprezydent, wiceprezydent, wiceprezydent. Jak sam twierdził wiceprezydent.
<laughs>
Szanowni Państwo, historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach. E, tutaj macie Państwo odpowiedź między innymi o sosnowych rebeliantach, o tym, jak wysokie drzewa zaważyły na niepodległości U S A. W jaki sposób? No to Państwo musicie przeczytać w numerze. Poza tym polecam o manewrze Mannerheima, o tym, jak fiński marszałek, notabene carski oficer, sprytnie zabezpieczył swój kraj przed zemstą Stalina. W jaki sposób to uzyskał. I uwaga, erotoman Bajarz, burzliwe życie miłosne Jana Brzechwy. Szanowni Państwo, wszyscy znają Brzechwę z niesprośnych opowieści, natomiast chociaż kiedyś, wiecie Państwo, Wojciech Pszoniak, to co prawda inny poeta, ale zadeklamował Stoi na stacji lokomotywa, pokazując, że o tym, czy wiersz jest pornograficzny, czy nie, nie decyduje treść, ale wykonanie.
Tak.
Więc, szanowni Państwo, ale jeżeli chcecie czegoś się dowiedzieć właśnie o erotomanie Bajarzu, czyli o Janie Brzechwie, o tym w najnowszym numerze Historii na Weekend, a tutaj też się można dowiedzieć, kto najprawdopodobniej zamordował Stefana Batorego i dlaczego to byli Anglicy. Szanowni Państwo, w dobrych kioskach, w dobrych empikach i teraz
Panie Jarosławie, panno Zosiu, no powiem panu, że wszyscy pana chyba, mówiąc tak brzydko, oleją i wykolegują, bo słyszałem, że pan Glapiński się dogaduje. Pan Glapiński dochodzi do wniosku, że tak, no wie, stu piętnastu posłów i, i, i jest Trybunał Stanu. I on jest zawieszony. Z drugiej strony, no jeżeli może sam odejść i będzie spokój, bo to też lepsze dla złotówki, bo zawsze zawieszenie szefa Narodowego Banku Polskiego, no to wiadomo, że to na tej arenie międzynarodowej finansowej dobrze nie brzmi. A przy okazji może się obejdzie bez kęsim, kęsim, <laughs> jak mówią, jak mówią Turcy. Dlatego, panie Jarosławie, pan się dogadywać nie może, chyba że z kotem. Także, no ale to pewnie złe języki, tylko plotki, ale jak, jakie będą dalsze ustalenia tego dogadywania się? To zobaczymy.
Jarosław zawsze w tych...
Glapiński jest pragmatyczny, czyli rozumie, że pana już nie ma.
Jarosław Kaczyński w tych sprawach
Pana nie ma, już nie ma. Do widzenia.
Jarosław Kaczyński w tych sprawach zawsze odwraca kota ogonem. Szanowni Państwo,
Przycinamy łapy w szufladzie, tak? Nie, nie, mam nadzieję, że nie.
nie. Do zobaczenia.
Proszę.